Karina Mroczkowska gra z nami tak naprawdę od tygodnia. Trzecia, trzy próby mamy za sobą, więc wielki debiut w sumie w naszym duecie orkiestrowo-wokalnym. Zagramy dla Państwa trzeci utwór, dość ciekawy. Jest to wiązanka utworów ludowych polskich w moim ogródecku oraz utworu z Turcji, Icirimie. Powstały w dość ciekawy sposób podczas warsztatów muzycznych, które mam przyjemność prowadzić, w sposób organiczny, czyli nie siadł kompozytor i napisał ten utwór, tylko stworzyli go ludzie, którzy kochają grać na swoich instrumentach. Posłuchajmy, co powstało.
W moim ogródecku rośnie różycka. W moim ogródecku rośnie różycka.
Się w moim sercu tak zakochały. İçerim yar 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 ya beklerim. Bana diyarda mamar bir haber verin. İçerim yar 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 ya beklerim. Bana naz diyarda mamar bir haber verin. İçerim yar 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 ya beklerim. Bana naz diyarda mamar bir haber verin. İçerim yar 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 ya beklerim. Bana naz diyarda mamar bir haber verin.